Dzień dobry, na łamach Euro R T V A G D już kilkukrotnie miałem okazję opisywać albo robić film o telewizorach T C L. Co prawda wcześniej modele, z którymi się stykałem, były to modele z nieco wyższej półki. Teraz można powiedzieć, że mam do czynienia z tym sprzętem, czyli z budżetowcem, bo ten model T C L pięćdziesiąt pięć C sześćset trzydzieści pięć kosztuje mniej niż dwa i pół tysiąca złotych. Więc jestem bardzo ciekaw, czy podobnie jak w tamtych telewizorach za stosunkowo dobrą cenę rzeczywiście oferują dużo dobrej jakości i bardzo funkcjonalny sprzęt? Czy jest tak samo? Przekonacie się o tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zacznijmy od tego, co producent obiecuje, oferując nam ten produkt. Telewizor o przekątnej pięćdziesięciu pięciu cali i rozdzielczości cztery K. Trzy złącza H D M I i wszystkie pracujące w technologii H D M I dwa jeden. Obsługa H D R dziesięć plus, Dolby Vision oraz H L G. Technologia Game Master, ekran Q L E D z bezpośrednim podświetleniem matrycy oraz system Smart realizowany przez Google T V. No i te wszystkie dane oznaczają, że jest to naprawdę dobrze wyposażony telewizor, oferując w zasadzie wszystkie parametry, które potrzebne są do dobrej jakości obrazu. Jest to także telewizor w pełni uniwersalny, ponieważ możemy korzystać ze zwykłej telewizji D V B T dwa, możemy korzystać z satelity, z kablówki, podłączyć sobie najnowsze konsole wideo, takie jak PlayStation pięć czy Xbox X Series, a także jest to telewizor Smart, który jest świetnie wyposażony, bo w najnowszą generację technologii Smart, czyli Google T V. I pod tym względem zupełnie nie ma się czego czepiać, szczególnie patrząc na ten telewizor przez pryzmat jego stosunkowo niewysokiej ceny. Zatrzymajmy się teraz na chwilę przy wyglądzie zewnętrznym. Telewizor T C L C sześćset trzydzieści pięć to konstrukcja bezramkowa, gdzie główne skrzypce gra po prostu no, duży ekran. Tylko tutaj na dole pod ekranem znajduje się taka listwa nieco grubsza, nieco większa. Jest na niej logo T C L oraz po prawej stronie, gdy patrzymy na telewizor, logo firmy Onkyo, która aktywnie uczestniczyła w stworzeniu systemu audio. Ciekawie rozwiązano też kwestię podstawy. Są tu takie nieduże, minimalne nóżki w kształcie litery V. Pomimo że sama mieszane podejście do cienkich nóżek w kształcie litery V, ponieważ z jednej strony takie rozwiązanie dodaje lekkości takiemu telewizorowi, wygląda fajnie i nowocześnie, to na przykład nie da się za nimi ukryć kabli, które gdzieś tam stawiając taki telewizor na meblu będzie widać. Ale w przypadku takiego telewizora lub większych modeli jest możliwość personalizacji tej nóżki, czyli zrobienia ich albo bliżej środka, czyli rozstawienia węziej na przykład do jakiegoś wąskiego stolika, albo poszerzenia i można zrobić je tutaj po bokach, no tak żebyśmy mieli wybór i ustawili tak, jak nam się bardziej podoba. W zestawie są też dwa piloty, to mogliście już widzieć w innych filmach o telewizorach T C L. Jeden pilot bardziej standardowy do przełączania kanałów, do wszystkich funkcji w menu, a drugi to pilot, który można powiedzieć jest bardziej smart, ponieważ ma między innymi przyciski szybkiego dostępu do aplikacji, jest tam wbudowany mikrofon na przykład do asystenta Google, a więc dla takich osób, którzy głównie chcą korzystać z funkcjonalności Smart T V.
Przyjrzyjmy się teraz nieco obrazowi z tego telewizora. Ja miałem okazję korzystać z niego normalnie w domu, czyli korzystałem z Netflixa, oglądałem telewizję, ale także powyświetlałem sobie trochę takich obrazów testowych, na których dobrze można było sprawdzić jakość kolorów. W tym przypadku, jeżeli chodzi o obrazy testowe, to to, co zwróciło moją szczególną uwagę, to ogromna równomierność wszystkich barw. Jeżeli chodzi o wyświetlanie na środku, po bokach, czy gdzieś w rogach ekranu, to nie ma naprawdę żadnych zaciemnień. Ta matryca jest bardzo dobrej jakości. Druga sprawa to to, że można w ten sposób sprawdzić także wyświetlanie pod kątami. W tym przypadku również nie zauważyłem jakichkolwiek zmian kolorów, przyciemnień, jakiejś szarości. Po prostu wszystko wygląda bardzo dobrze i to jest świetna wiadomość dla tych, którzy mają na przykład bardzo szeroki salon, siedzą czasami na wprost, czasami gdzieś po boku w stosunku do telewizora, albo na przykład zerkają na telewizor z aneksu kuchennego, który też jest gdzieś na przykład obok. Jeżeli chodzi o sam obraz, to wiadomo, że te dobre telewizory bardzo często kalibrujemy po to, żeby uzyskać jak najlepsze parametry. Ale w takich, no powiedzmy sobie szczerze, budżetowych, tańszych telewizorach zazwyczaj no nie dokładamy już budżetu do tego, żeby kalibrować ten sprzęt. Korzystamy najczęściej z tego, co, jak to się mówi, po prostu fabryka dała, czyli z tych ustawień zdefiniowanych już przez producenta, które są oddzielne na przykład dla filmu, dla sportu czy do oglądania w dzień. I tutaj także tak mamy, więc opowiem Wam pokrótce, jak to wygląda. Po pierwsze, mamy tutaj oczywiście tryb dynamiczny, czyli taki, który najlepiej sprawdza się w bardzo jasnych pomieszczeniach albo tam, gdzie mocno świeci słońce. Po prostu jasność na maksa, bardzo mocny kontrast oraz natężenie wszystkich kolorów. Dalej jest tryb standardowy, on też należy do trybów jasnych, ale jest nieco bardziej stonowany, już nie jest tak wyśrubowany pod kątem jasności. Mamy tutaj także tryb filmowy. Tryb filmowy to jest świetna sprawa, ja to w zasadzie najbardziej lubię, ponieważ w tym trybie rzeczywiście jest najlepszy kontrast, bardzo mocna czerń, kolory dostają też więcej odcieni szarości, czyli są no bardziej kontrastowe, bardziej głębokie. To wszystko jest ciemniejsze, ale za to ma dużo lepszy tak zwany filmowy look albo daje nam po prostu taki bardziej kinowy klimat. Znajduje się tu także tryb sport. On działa tak, że nie poprawia nam kolorów, raczej pokazuje wszystko bardzo naturalnie, po to, żebyśmy nie mieli na przykład przejaskrawionych twarzy, czy jakichś bardziej pokolorowanych, no wiecie, nienaturalnych, ale on przede wszystkim ma jak najlepiej pokazać nam szybki ruch, czyli najlepiej tym zarządzać, żeby na przykład piłka, która przelatuje przez obraz, nie była po prostu rozmazana, a była wyostrzona i żebyśmy dobrze ją widzieli. I to też działa w tym telewizorze, muszę Wam przyznać. Na końcu jest jeszcze tryb gra, czyli tryb gamingowy. Dla tych, którzy chcą po prostu korzystać z gier, wtedy e, telewizor wyłącza wszelkie polepszacze obrazu po to, abyśmy jak najszybciej widzieli daną scenę, aby wszystko, co się dzieje na przykład na naszym padzie, od razu pojawiło się na ekranie naszego telewizora. Kolory są troszeczkę bardziej, można powiedzieć, łagodne, delikatniejsze, ale za to wszystko widzimy jak najszybciej No i tak naprawdę bardzo dokładnie. Mówiąc o trybie gra, warto też wspomnieć o tym, że telewizor korzysta z H D M I dwa jeden, czyli jest tutaj technologia Auto Low Latency Mode. Chodzi tu o tryb jak najniższego opóźnienia, po to, żeby zminimalizować input laga. Poza tym ten telewizor korzysta z technologii Game Master, czyli jest to zbiór wszystkich gamingowych trybów, które, y, są w ogóle na rynku dostępne w jednym miejscu, także ze specjalnym menu zdefiniowanym właśnie dla graczy, po to, aby ci mogli korzystać z tego telewizora właśnie jak z dużego gamingowego monitora. Podsumowując, korzystanie z tego telewizora, czyli modelu C sześćset trzydzieści pięć, jest naprawdę bardzo przyjemnym doświadczeniem. Jakość obrazu z matrycy Q L E D jest naprawdę dobra, kolory mamy bardzo mocne, dobrze nasycone, jednocześnie to wszystko jest naprawdę naturalne. Z drugiej strony jasność w szczytowych momentach jest bardzo wysoka, co przekłada się na dobry efekt H D R lub na dobre odwzorowanie Dolby Vision. Gdy tego potrzeba, to telewizor oferuje też naprawdę dobrą czerń. I wszystko, jeszcze raz mówię, patrząc przez pryzmat ceny, pokazuje nam, że T C L dało radę zrobić telewizor, który świeci mocno, dojrzale, bardzo dokładnie i ta cała technologia stoi na wysokim poziomie. Warto jeszcze wspomnieć o technologii Google T V, czyli o systemie Smart, który tutaj jest. Powiedziałem, że są do tego telewizora dwa piloty. Jeden ułatwia właśnie korzystanie z technologii Smart. Druga sprawa to cały system Google T V, czyli rozwinięcie technologii Android T V. No to jest oczywiście najbardziej wszechstronny, najbardziej funkcjonalny system smart, jaki jest na rynku. Ma dostęp do w zasadzie wszystkich aplikacji, które chcecie, także tych polskich. Wystarczy wejść do sklepu Play i pobrać. No i w tym telewizorze z szybkim procesorem to naprawdę działa bardzo sprawnie, nic się nie zawiesza, nic się nie przycina, wszystko jest. Jest tu także Chromecast, jest tu także asystent głosowy Google. Formalnie przez ograniczenia Google'a on nie działa w języku polskim, ale tak naprawdę wszystkie komendy po polsku rozumie. Możemy wyszukiwać treści, e, możemy pytać o to, jaka jest pogoda, jaką mamy godzinę, jakieś główne informacje. Na wszystko nam ten asystent odpowie i to także po polsku. Także bardzo fajnie to działa, można z tego korzystać naprawdę szybko i sprawnie i nie można temu telewizorowi niczego złego zarzucić. Szczególnie, znowu mówię, patrząc przez pryzmat jego ceny. Na koniec, co można powiedzieć o tym sprzęcie? T C L dał radę. T C L zrobił dobrego Q L E D-a, dał mu dużo funkcji, dał mu dużo wejść, tych wszystkich nowoczesnych złącz, no i bardzo dobry system operacyjny. Jeżeli szukacie takiego telewizora, który po prostu bezproblemowo działa i niczym nie irytuje, to jest T C L C sześćset trzydzieści pięć, jak najbardziej polecam. Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście zapraszam do komentowania. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!